Cześć, siemano, ludzie, z tej strony Tanas, witam was w kolejnym odcineczku. Na moim kanale jest z nami Adaś, jest z nami Boluś i
Dobry.
Siemano.
witamy was w Spintires, tak zwanym SnowRunnerze, czyli nowszej wersji Spintiresa w zimę. I co, ja odpalam sobie nagie.
Jak się trąbiło? O ja.
Czekaj, tylko że nie wiem, czy nie trzeba zapalić ciężarówki najpierw, żeby...
Ale nam napierdziela gościu.
Każdy inaczej, nie?
Jo. Ale trzeba zapalić ciężarówkę, żeby ten... Dobra, lecimy po... <laughs> Jest. Adam nie wyrwie to gazik.
Co?
<laughs> Mordo, chyba spadnie gazik od Adama.
Co?
Mi bagażnik spadł.
Adam musi zaciągnąć go do swojej tej.
Nie, nic to nie dawało, właśnie on jeszcze gorzej był.
O Boże.
Boże, Tanas długą lufą, długą lufą.
<laughs> Długo mu... Ogólnie postanowiliśmy sobie
Na razie gaz.
Dźwigu wjeżdża, wiesz.
Ej, gaz został.
ogarnąć jakąś nową serię.
O Boże, wyjebał go!
Postanowiliśmy sobie ogarnąć nową serię i stwierdziliśmy, że Spintires będzie spoko opcją.
O, poleciło.
Jeszcze ten zimowy naprawdę, akurat teraz taki grudzień jest, a więc idealnie, żeby...
Grudzień jest, nie?
Gruba.
Grudę. Dobra.
Czy włączę światła?
Mordo, opona może ci wybuchnąć, jak będziesz napierał.
Tak! Chyba mi wybucha, wiesz?
Czy włączę światła?
Dobra.
Ja ze środka jadę jak coś.
L.
Łe! A jak ja dzisiaj ze środka?
Boże, Tanas?
Nie, dobra, wszystko jest w porządku.
Jedynką.
Jedynką, jedynką, no. Jeszcze jedynkę.
Dankę się. O, jak Boże, jak zrobili to!
Lecimy ogólnie po kontenery.
O, zrobili kozak.
Jestem ciekawy, czy w ogóle ten dźwig da radę, ale powinien dać radę. Miałem wcześniej innego, ale...
Jak on musi się nakręcić taką kierownicą, nie?
No.
No.
No, chciał tak powiedzieć realu.
Ale jest naprawdę...
Ja nie, chyba bym wyleciał takim łazem.
W końcu multi działa chociaż w tym Spintiresie, bo ostatnio jak chcieliśmy nagrać, to...
No, to jest to, że my nie cisnę. O Boże, myślałem, że ten gościu tu jedzie od lewej.
Nie, nie dało rady. Może... Nie, to jest mój gazik zostawiony. Wcześniej zostawiłem.
Nie graliśmy w tą, bo był taki problem na początku, że trzeba było ileś tam leveli przejść, chyba ileś tam map, żeby dopiero MP się załączyły i każdy sobie odpuścił tą grę, bo ja chyba pograłem z godzinę.
Jo. A i to chyba w prawo trzeba było.
Ja pograłem z godzinę, nagrałem z dwa odcinki i spoko.
Hamujcie. Nie wiem, czy to, jo, to tutaj trzeba. Dobra, to ja lecimy.
Boże, jak się zachowuje ciężarówka w środku jak buja, nie?
Ale tu będą dymy, nie? Ja tu w tamtą ciężarówkę jechałem, co wy, to tutaj jest tragedia, nie? Znaczy nie, Adam ma łańcuchy na kołach, tak więc...
Ja sobie tu jak dobrze mogę zmieniać.
A, no superancko.
Super, dzięki.
Może drzewo przewrócę, to? Będzie łatwiej.
Nie, nie, na pewno.
Może?
Wydaje mi się, że jakbyś jechał i ja bym nie stawał, to by było w ogóle super.
Czekaj. Odejdź. Da radę cofnąć? Ja sobie pojadę prosto chyba, wiesz, bo tu się chyba nie złomię. Dobra.
Ale to my za tobą też, czy nie?
Nie wiem.
Aha!
Możecie.
Prosto jechać, jo.
No ja sobie pojadę tędy lepiej. Bo się nie złomię. Nie wiem, czy przez tą wodę przejadę tak ogólnie. Tak. Dobra. Zobaczymy. Dobra, da radę.
Mamy tam jechać gdzieś?
Dobra, czekaj, to ja też jadę prosto, pierdzielę.
Może.
Boże.
Czekaj, jadę prosto wtedy.
Woda niższy pojazd, jak coś było przed chwilą, ale już jest w porządku. Dobra, muszę tu jakoś wjechać. Ja w sumie mógłbym się nawet tu w tej wodzie rozstawić, tak szczerze powiedziawszy. Jakby przez boss możecie. Da radę przejechać, czy nie bardzo?
Czekaj, powoli wjeżdżamy, wiesz?
Ja sobie wjadę tu.
Jednak dużo mi dają te łańcuchy.
Czekaj.
No, chłopie, mój tragedia.
Ja w szoku, ja cię ominąłem i...
Zaczep bolka, zaczep bolka.
Czekaj. Czekaj, nie wywal mi Adaś.
On mi się tak...
Gdzie to mamy pojechać ogólnie?
Weź spróbuj stanąć na moście.
No jadę na moc właśnie, Tanas, wiesz?
Ciekawe, czy będę mógł właśnie jakoś tak...
Bo się utopiłem.
O Boże.
Ja! <laughs>
Myślałem, że tylko, że przejadę przez tą wodę na luzie.
Jak skoczył tam. Dobra. Ja muszę włączyć kotwicę. I tryb żurawia sobie załączyć. O. To na początku muszę sterowanie ogarnąć też dobrze.
Adaś, jakbyś tu pojechał, nie? Odwrócił się i światła zapalił na full, to by było super.
Boże, ale się rozjaśnię może.
O, pięknie, żebyś nam rozjaśnił. Dobra, subcio.
Dobra, chyba pójdzie.
Pięknie.
Dawaj, tym żurawiem.
Czekaj.
Skapger.
Noszę no.
Teraz co ja mogę zrobić?
Czekaj.
Zatankuj, wyłącz, przywróć żurawia, włącz kotwicę, usuń ładunek. Nic nie mogę zrobić ci teraz, ja ci niestety nie pomogę.
Spokojnie. Może nie zarwie ci ciężarówki, jak to włożę.
No ogólnie idealnie wygląda mój.
Nie przychylam się, czy co? Nie, jest
Nie.
Nie, ty?
git.
Ty jesteś stabilny wciur.
Nie, dźwig jest w porządku.
Zaraz ci pierdzielniemy tu.
Ale fajnie, że nie tylko tu drzewo jest.
Może rzucę z takiej... Co?
Jo.
Wysokości?
Nie.
<laughs>
Boże, zerwałoby pewnie most cały.
Aś, ty, no ty, ten mój sprzęt jest idealny do tego. To jest sam raz na kontener.
Czekaj. Uwaga, mordo! Chyba nie weszło.
Słabo trochę.
<laughs> Chyba nie weszło.
Dałoby radę. A nas musisz ty, mordo, na linię to puścić.
Dałby radę?
Czekaj, muszę...
Musisz przekręcić to.
A czym to sterujesz? Ty grasz na padzie?
Unieść, obniż, dobra. Nie, nie, nie. Na klawiaturze, wiesz?
No. Ciekawe, jak u mnie na padzie się będzie sterować, bo ja nie umiem, nie lubię na klawie grać.
Czekaj, muszę bardziej dać tu. O.
A możesz przekrzywiać? W ogóle nie.
Tak, mogę.
No to weź lewą stronę do... O, super. Teraz opuszczaj.
Czekaj.
No i pięknie, mordo.
Pięknie.
Na razie, trzymaj się.
Dobra. Mogę jakoś zabezpieczyć ładunek?
Tak, pewnie powinno tam móc.
Zapakuj ładunek. Dobra.
O!
Masz pasami zwinięte.
Dobra, jadź. Teraz moja kolej.
Czekaj, muszę... O Jezu! Tylnia ośka mi poszła pod tym. Dobra, ja się zawracamy i będziemy Tanas...
<laughs> Adam za 400 chyba wpadł.
Kipieli. Powiedz mi, Tanas, my będziemy gdzieś się cofać z tym?
Szczerze nie wiem.
Ja ci dam ogólnie, ty będziesz mógł mój pojazd wziąć, nie?
Tak.
<laughs>
Ruch żurawiem, czekaj. Obróć, unieś.
Czym przychylił mnie?
Kurde, ja się zastanawiam, jak ta misja się nazywa?
Nie możesz dalej wysunąć?
Jeszcze nie i chyba wiesz co zrobię, czekaj. Ja się złożę i inaczej sobie wjadę, no.
Musiał przejechać. Nie, bo mnie ściągniesz.
Ja, bo cię wrzucę na bok aż.
Jak to złapiesz? Matko Bosko, chyba nie trafiłeś, mordo.
Nie bardzo troszeczkę, ale nie szkodzi w ogóle.
Czy co my za kontenery tutaj? Może on sam jedzie, aż to wszystkie... Jakie my zadania mamy ogólnie do zrobienia?
Dobra. Musimy go na port musimy go dowieźć, wiesz?
No właśnie, ja szukam nazwy tego zadania.
Który po...
Port, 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 port.
Włącz kotwicę. Okej.
Metalowy, osuwnik, osuwisko.
Dawaj żurawia.
Torby na lodzie? To jest to?
Nadawca zadań.
Nie, to jest...
Jak to zadanie się nazywa? Nie wiesz?
Lawina skalna, park
Kontenery na rzece, coś takiego.
Czekaj, gdzie to jest?
Ty, nie widzę.
Pojemniki na rzece. To jest to.
Pojemniki w rzece.
Pojemniki na rzece.
Dobra.
Ale teraz mamy, czekaj.
Do centrum serwisowego pojemniki w rzece?
Do portu musimy to dostarczyć moim zdaniem.
No właśnie też widzę to.
Wiesz?
Ale ja mam pokazane na te, Ej, bo my, a ty w ogóle zaakceptowałeś?
Ja nie mogę... Tak, wziąłem, no.
Aha, a my tego
Bo my mamy ogólnie...
Weź się tepnij do samochodu, na który stoi tam właśnie,
nie mamy.
Bo my mamy ogólnie naprawę mostu.
na tym zadaniu i weź zrób.
Ja na przykład dostarczyć.
Masz na nas.
Mam inne zadanie do zrobienia.
To też mam naprawę mostu.
A czekaj, a ja wtedy No wiem, ja czekaj, ja bym ten auto wziął, żeby wam pomóc ogólnie, nie?
Tam do samochodu się weź. Okej.
Tylko byś mi powiedz wtedy ten. Ja do was jadę wtedy. To mi powiedz, w którą stronę my jedziemy.
Dobra. Będziemy musieli pewnie wrócić, bo musimy wyjechać na główną drogę.
No to ja jadę po was tym autem.
Ona boisz się, czy nie bardzo? <laughs>
Jak to śliżdże. To ci powiem, że te normalne auta fajnie się zachowują.
Ty mu daj.
Nie chcesz zajść trochę do przodu? Chociaż...
Jadę do was.
Ja dojechać do przodu?
Tak. To się rozerwało kabina właśnie.
Czekaj, stój. No dobra, tak teraz.
O tak jest, stój. Lecimy.
Serio, nie mogę wjechać tu? Ja wam ten, wyjedziecie tam, wracacie się czy nie?
Chyba tak, no.
Kurde, ja nie mogę do was przejechać, ty. Musimy się tu cofnąć i ja was muszę tak samo wyciągnąć jak ten. Czekaj.
Zasiadło?
Siadło.
Dobra.
Teraz ja też potrzebuję coś takiego jak zapakuj ładunek.
Żywir żurawie, okej, mam.
Znaczy, że brakuje miejsca do pakowania? <clears throat> Na tego nie mogę zapakować. On będzie latać.
Aha.
Będzie latać?
O kurde.
A nie, ciężkie jest, dobra, nie będzie latać.
Nie. O Boże, jak ta klapa z tyłu lata. O, przepraszam bardzo.
Jo, nie będzie latać.
Czekaj.
Czekaj.
Weź dźwig, ja się podczepię tu pod Adasie.
Czekaj, zobaczę mapę. Czekaj, może da się inaczej tu wyjechać.
Jo, bo może to tam, by patrz, bo tam na wprost można, nie?
Jo, tu do góry chyba wyjedziemy i tam wtedy polecimy sobie do góry, bo
To ja...
Tutaj do góry, na górę ten, prosto
tutaj... Tak,
To czekaj.
przejecham?
prosto tam jedziesz, no.
To ja jadę.
Musisz tam
To ja już jadę.
To poczekaj, to mnie wypuść, ja przed tobą pojadę i będę cię holował w razie W, nie?
prosto jechać. Czekaj, ja muszę siąść do tego. Zarąbiste, że może do swoich pojazdów siadać, nie? To jest coś pięknego. Bo tym żurawiem wjechać może.
Po drodze mam jechać, czy dalej prosto?
Tu po drodze i później w lewo bodajże. Na rozwidleniu.
Kurde, dobrze by było ten. Ja już sobie trasę zaznaczył, gdzie to jechać. Boże, jak ten kontener
O, jednak.
E?
lata. O Boże!
Suwa się, suwa się, suwa się i ciul.
Nie! Nie! Próbuj Adaś go, ty masz żurawia swojego?
Gdzie?
Aha.
Nie, nie da rady tym żurawiem.
Ja mam tylko tą lawetę i to jest najgorsze, na lawecie nawet nie można go zapakować.
Kurde, szkoda, że nie wziąłeś tego jednak mojego takiego.
No.
No.
Jednak to było lepsze. No ale skąd mogę wiedzieć, nie? Boże, kontener na środku drogi.
Kurde, poczekaj, ja pojadę po dźwig i spróbuję Adama zapakować.
<laughs> Dobrze, bardzo nie ma problemu.
Może?
Niech ma coś od życia.
Ja mam dźwig, ale tym dźwigiem nie da rady. Jak coś. Bo obala ciężarówkę całą.
Czekaj, ja... Nie no, jadę tym dużym. Tylko poczekaj, muszę podpory rozłożyć.
Cześć Adam, co tam?
<laughs>
<laughs> Jak leci?
Stoję, to czekam. Czekam na załadunek, taki zawiada, że nie ma czasu załadować.
Czekaj.
Dobra, jadę.
Boże, jak widać to fajnie na minimapie. Jak ty jedziesz, nie można wrócić.
No, na minimapach to jest coś pięknego, to co oni zrobili.
No. Petarda widać, no. Widać jak skręcić wszystko.
Daj no trochę do przodu, albo już.
Tylko, że mi ty nie zostawiłeś tego samochodu, ale... O Boże. Chciałem z hammerem pojechać, ale przewrócony jest ten <laughs> nagra.
Jo.
Ja pierdzielę, zawiesiłem się, nie dźwigiem.
Gorsze jest to, że jak będziemy jechać nadal po ciężkich terenach, to on i tak mi się zsunie, co nie?
To ja może coś przyprowadzę wtedy, co innego. Że ty, Bolek, musisz tam wtedy dojechać tym, nie?
Albo po prostu będę uważał, no bo z jednej strony się ten trzymał aż do chwili, kiedy zaczął się zsuwać, więc będę musiał powoli jeździć. A ja mam dość szybki ten wóz, bo jednak na łańcucha to on leci jak głupi, co nie?
O Boże, drzewo wyrwało!
Bardzo ładnie.
Czaicie?
Ja wezmę inną ciężarówkę może wtedy, co? Co wy na to? Myślicie?
Drzewo wyrwało. Czekaj. No ja nie wiem, jak chcesz, ja mogę tam dźwigiem już jechać pod to.
No jak jesteś blisko dźwigiem, to dawaj no.
To ja dźwigiem to i tak musisz. Dźwigiem tak czy siak musisz jechać. To...
No jo, trzeba, bo trzeba załadować, więc na razie zobaczymy.
Poczekaj, to jest ten dźwig tak jest ciężko skrętny, że ja na most nie mogę trafić teraz, nie?
O Boże, jak on na moście to...
O, to się zarwie, nie? Jak ja wjadę.
Dobra. Jadę. Boże, tylko...
Dawaj.
Nie wiem, czy dobry pomysł jest z tym jechać, co mam.
Aha. Przednia ośka wjeżdża. Tylko Tanas, wiesz co?
Może jednak wezmę co innego.
Nie ma sensu, żebyś ty chyba tutaj wcześniej skręcał w lewo, tylko tam przyjedź z tej drugiej strony. Tak jak już...
Chyba wezmę co innego, bo to napędu w ogóle nie ma nigdzie tam. Lepiej się innego.
Nie wiem, na razie to... Na razie widzę jakieś oświetlenie, więc chyba Bolek dojeżdża. Jo, i idzie pod górę. Dawaj, załadujesz mnie.
Żeby sobie biegi wrzucić na ten.
Jeżeli mnie załadujesz, to będzie git.
Że co by tu wziąć?
Aż chętnie się pobawię, bo... Czekaj, włączę sobie biegi te typowo terenowe.
Możesz sobie sprawdzić. Czekaj, tylko...
On wolno idzie na terenówkach, ale idzie.
Co tu wziąć, żeby to fajnie tam szło?
Dobra, rozkłady E.
Czekaj, muszę trochę go wypchnąć, bo ja muszę tu wjechać, mordo.
O! To może być petardinio.
Żuraw ci starczy, jak starczy ci żuraw, to...
Nie wiem, czy mi starczy, no ale dobra, mogę spróbować. Gorzej jak nie
To ja
To może być git.
starczy.
będę podjeżdżał, to ja podjadę, to mi nie ma problemu.
Dobra, ciężarówka.
Tam żebyś podniósł to.
Poluj, włącz kotwicę.
Dobra, a teraz obsługa żurawia, jak się żurawiem rusza.
Ja już biorę. Biorę nowe.
Ruszę żurawiem. Tanas, jak się ruszy żurawiem?
Musisz rozłożyć podpory i kliknąć C, przytrzymać znaczy się.
O, słyszałeś.
No Aha! Dobra, pozdro 600. Ale to zrobili.
O mój Boże.
Dobra, ale to...
Bolka urwie razem z nami. Jop.
Nie, to powinno wejść kontener chyba. Chyba.
Czekaj.
To chce to załapać?
A no, musi wejść.
Nie, nie załapię przez to, że się waliło na czapę.
Jak to wyrwało?
O, wyrwało, dobra. Ciągaj do góry.
Czekaj, muszę ogarnąć to przerobić. Ja, znaczy tym, ja na padzie się działam.
Nie usiadę do was ktoś.
Dobra, na razie to podnoszę góry.
Ty, Adam, a ty nie mogłeś opuścić tego podjazdu i to wciągnąć po prostu?
Czekaj.
<laughs>
Nie mogłem podczepić tego.
Mogę tylko play. Czekaj, ja mogę tylko wysuwać,
Sprawdzałem.
Jadę tu.
wsuwać, ale nie mogę ten. Do góry ruszać.
Jak to idzie, jak szatan.
No, od razu o tym pomyślałem, ale ten, nie
Poczekaj.
Boże, tu jest lód!
mogłem dopać.
Boże, gdzie mam jechać?
Dobra, do góry, o, do góry, do góry.
Aha, tym się podnosi.
O, tak. Pięknie. O, pięknie, aż nazwy.
W lewo, dobra.
Znak nie przeżyłem, mordo. Mam podjechać?
Czekaj, mordo, bo ja się muszę nauczyć tego. Poczekaj, ja muszę go obrócić, nauczyć.
To jest, ja po lodzie sobie jadę, człowieniu.
Obróć ładunek.
Lecimy dur.
Ja się muszę nauczyć, wiesz?
Jadę do was jak coś.
Nie o to też chodzi, o to, czy jak ci wygodnie, bo jak ty tylko podniosłeś, to trzeba było, wiesz. No zobaczymy, czy mi starczy tutaj.
Da radę, żebyś tu lód zarwał, czy nie bardzo?
Dalej nie dam, nie mogę już dalej.
No dobra. To stój. Podnieś to do góry.
No wiem, podnoszę właśnie, podnoszę, podnoszę.
Podnieś do góry jak najwyżej. No ja tam się spróbuję przetargać.
Nie, może zaraz was będę, nie wiem, jak daleko jeszcze. Ale to idzie ta ciężarówka, że to chłopie. I ma mocny na nią. O, jednak nie.
Nie ma mocnych
<laughs>
No poczekaj, bo może jak Tanas będzie za sekundę, to wtedy ten.
na Mariolę.
Już jadę, już jadę.
Dobra, opuść tutaj.
No to nie wiem, Tanas, czy jest sens, żebym ja ci opuszczę, Adaś.
Nie ma sensu.
A ja może złapę tą.
Ja mam tą.
Albo nie, dobra.
To. No jak on już jest tu, to przestaw tą drugą ciężarówkę wtedy tylko.
Kurna, bo to...
I ty możesz nią jechać wtedy.
Ja możesz jechać tamtą jak, no. O Boże, <laughs> widzę was.
Boże, słyszę coś.
Jadę.
O, ty stąd przyjechałeś, spoko, bo to weź Adaś tego łaza mu z drogi.
Jo, no.
Tego małego?
Czerwonego, no, czerwonego.
Przejedziesz? Jak to się przesiąść tam?
Jak drobno!
Mogę go przepchnąć.
Wszystkie sroki wyleciały.
Jedziesz Adam nim już, czy co?
Ja bo nie mogę je ruszyć.
Jedzenia silnika by co zrobiłem. Muszę podjechać jakoś bardziej tam, czy co?
To ja nie mogę już więcej, musisz ty tak podjechać, ja mogę go tylko opuścić, mordo.
Dobra, czekaj, daj.
Ten bandit.
Tak teraz? Będzie git?
Dobra, to wciągnij, ja wtedy już dopasuję. Dobra.
No próbuj. Obróć trochę.
Czekaj.
Czekaj, a... Dobra, na razie.
O.
Ło! Poczekaj, żeby mnie urwało mi.
Już, mordo, już zaczepione jest przecież.
Już urwało.
Ale jak odczepić? Czekaj.
Już odczepiłeś.
Już odczepione jest, ja odczepiłem.
Aha, dobra, spoko.
Dobra.
Fajnie.
Dobra, mam git.
To jedziemy.
To czekaj, to ja, co ja mam wziąć?
Weź łazika i... Łazika sobie weź.
Gdzie on jest? Czekaj.
Albo tą lawetę mają.
Nie, łazika niech sobie weźmie.
Jak ten łazik się nazywa? Poczekaj, bo kurde.
O, bok jest na mapce.
Ale ja nie mogę, jak klikam, to jest bar? Coś tam, jo, dobra.
No co, lecimy w prawo, lewo?
W lewo. Lecimy dur.
Jednak z łańcuchy robiły robotę, nie powiem.
Podoba mi się to, nie? Ogólnie.
Ja mam tutaj łańcuch.
Wiadomo, jest trochę więcej teraz głowienia się, bo jest dużo różnych rzeczy.
Ale wejdziemy na taką bardziej główną drogę, ta więc. Dawaj, Adam, będę cię pchał.
Nie ma, że samo drzewo wozimy, tylko są na przykład przeróżne duperele.
Ale dacie lewym przejść nie bardzo. <laughs>
Ja bym go chciał poholować, dlatego jakbyście mnie puścili, to ja bym Adasia ciągnął.
Boże. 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 Ale się trochę przewrócił.
Jadę, haha,
Ja go pcham. Ale weź F kliknij. Ciągnij się.
A, no ja.
Czekaj.
Dobra, teraz co wejdzie indziej.
Czekaj, jak mnie przepuścisz, Tanas.
Kręcam na prawo.
Urwie.
Ale się kopie ten łazik.
To ja się zakopałem.
Zaraz będę pomagał.
Boże.
O, oporowo na moje okno.
Jednak nie tu.
Bruzda na 3 metry, nie?
<laughs> Do ciebie się zaczepiłem do przodu, zobacz. <laughs>
Dobra, jadę.
Pociągam cię to, <laughs> mordo.
Tutaj też lewo na głównej?
Tak, znaczy w prawo.
Tak.
O, was ciągnę teraz.
Prawo, prawo.
Tanas, podczep się pode mnie.
To chyba mamy...
Prawo.
Podczep się, mordo.
Czekaj, mam tutaj słup jakiś.
A trzeba do mnie się podczepić. Dawaj, dawaj. O, jedziemy z tematem.
Ogień. Ja automata już rzucę.
Czekaj, też bym musiał wrzucić wtedy.
Dobra, teraz mogę się odczepić od ciebie już.
Teraz to jedziemy na pełnej.
Ja ci chłopie na dupsku siedzę, weź przyciśnij mu.
No już musiałem z automata zrzucić z tego, znaczy z drogowy.
Już piątkę wbił.
Cały czas tu prosto, tak?
O!
Ja
Aha, chyba tam wypadek był.
Koło! Nie, czy koło! Kamień leżał!
Czekaj.
O kur... O Boże! O Boże!
Adam się przewrócił chyba. O Boże, widzę.
Nie, nie! Trzyma się, trzyma się.
Bokiem!
Ale ej, jakim cudem tu kamień leżał taki?
Od słupa się odbiłem! Od słupa się odbiłem.
Tanas, jesteś w stanie mnie ściągnąć?
Czekaj.
Ja byłem w szoku.
Próbuję.
Ej, ogólnie wiecie o tym, że nie przejedziemy tu, jeżeli nie przywieziemy metalowych tych, co nie?
Pięknie, pięknie.
Dobra.
Ale jajca.
Co? Serio?
Wiecie o tym.
Serio?
Aha, trzeba most zrobić, okej.
Tak, metalowe, dlatego najpierw tego.
A nie ma innego przejazdu?
Nie.
Nie no, jest na pewno.
Nie ma.
No.
Kołchoz jest tu.
Nie przejdziemy, tam jest lód chyba, czy co?
Jest, panowie, przejazd.
Gdzie?
Po prawej stronie. Przez wodę. Tylko że to naokoło daleko, nie?
A no jest, no. Chłopie, przez góry jakieś skaliste.
Nie wiem, gdzie to w ogóle.
Poczekaj, poczekaj. Ej, tutaj też jest przejazd. No, to w lewo też byśmy mogli wcześniej skręcić. Też jest przejazd, widzę.
Też jest po jakiejś polnej drodze.
To jest jakiś hołchoz, ty też tu jest jakiś, no.
Czekaj.
No musielibyśmy teraz inaczej. Trzeba się teraz tam cofnąć, gdzie wy.
Cofnąć się.
Tam, gdzie wy skręcić. Teraz tam, gdzie wy.
Tak, tu musimy.
A co tu jest? Ja idę zobaczyć.
Tam w lewo. Tam w lewo, gdzie Bolek stoi.
Dobrze mówi, Adaś.
A, tu jest takie coś zrobione, okej.
No więc cofamy.
Dobra, w następnym tym będziemy
Na wsteczny dodaj.
To nie da rady.
budować most. Dobra, ja czekam na was tutaj, nie?
Ja będziesz kierował to.
Ale tylko, że tu jest pod takie góry. Ja chyba wiem, co to jest, bo nie wiem, czy tu nie było ratowanie, misja ratowanie samochodów w górach, czy jakoś tak.
Nie, to nie, to po prawej stronie, wiesz?
Nic nie ratowanie.
A, bo ja ratowałem, to chłopie, ja nie mogłem tam podjechać 5 razy chyba.
Ja też. To jest, że ten most tutaj, a na pewno tam przejdziemy gdzieś?
Jo, tam powinno być.
Jo, jak się podczepia, pierwszy do mnie.
Jedziesz pierwszy?
Jadę pierwszy, no.
Podczepia się tak, to Tanas.
Na razie nie mogę. To drzewo mnie zaczepiło. Ja sam podjadę. Jakie lepiej od ciebie jadę, zobacz.
No ja widzę właśnie. Nie wiem, tak jak z Adamem, Adam może mieć gorzej. Ja cię przepuszczę wtedy.
Ja chyba nie.
Jo. To ja gdzie teraz? W prawo?
Cały czas tą dróżką.
Czekaj. Gdzie jesteśmy tu? Czyli musimy prosto. Tak.
Idzie Adaś?
Tak.
Tam dojechać.
Jedź tam.
Ogólnie ty chyba masz gorzej, bo ty nie masz łańcuchów, nie?
My na jakąś górę wjedziemy.
Nie.
Przecież my nie zjedziemy stąd.
Nie wiem, no trzeba jechać. No później tam jest przez most.
Jeszcze, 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 bo nie można się zatrzymywać.
A dobra, chyba już przez wodę może.
Jest, jest, tam przez wodę jest.
Ja pojadę pomiędzy wami.
Dawaj, jedź, jedź. No to musimy prosto chyba teraz.
Jo?
A na prawo gdzie?
No była przecież, no dobra, no to trzymaj, przejedź przez ten, jo, przejedź teraz przez ten cały mieszk...
O, tu na prawo chyba. Czekaj, tu trzeba...
Czekaj, Adaś, już tę kamerę zmieniał.
Nie, tu na prawo gdzieś.
Już, no i tu tak teraz jedź.
Ja myślę, to nie, myślę, gdzie to tam dalej jest.
Nie, mogłeś jechać tam prost bardziej.
No mogłem, ale... Już tu.
Jo, tam jest wyjazd, dobra.
Jadę już tędy. Mówi się trudno, żyje się dalej, lecimy do środka.
Ale się kopie w tym Ciekawe, czy nie można mu było, raczej obstałem, że do tego auta powinny być ten.
Yep.
No, łańcuchy.
O, jest port, znak, dobra, jest git.
Ja chyba nie pojadę tamtędy.
Chodź tędy, Adaś, za mną.
Pisało na port, ale nie wiem gdzie dalej. O, dobra, tutaj.
Aha. Jadę auto.
Jedziecie?
Poczekaj, auto mi... Ja... Szczerze, ten łazik gorzej idzie niż te wasze auta. Ja nie wiem czemu.
A włączone masz wszystko?
Wszystko. AWD i prąd.
Boże, ja szybciej dojechałem niż wy tamtędy.
No.
No ja nie mogę nic zrobić, nie? Tak się kopię. On się nadaje, ale na asfalt. Tak jak każde auto.
Dobra, gdzie wy jesteście? A tu jest Adam. O Boże, <laughs> na podwórku.
No na podwórku. <laughs> Ja tam kręcę.
Ja po łódce wujkowi już
Może wie...
<laughs>
zostawiłem twojej.
<laughs> Łódkę przyjechał.
To była wujka Władka, łódka.
Wujek, Władek, to już nie ma.
No tu... Nie pchaj mnie!
Przepraszam, ale ty jaki lag był, bo ja cię uderzyłem, a po 5 sekundach dopiero cię wystrzeliła z procy.
Przepraszam.
O Boże, jakie są zakręty.
Jo, tam zjazd jest niezwolniony.
No, ej, a my nie powinniśmy tu gdzieś już zjechać?
Sorry.
Mój Jezus.
<laughs> Jedź, jedź, wujek.
To ja ze środka włączę.
Nie, to jest taki zakręt, jo, tu są takie zakręty.
Czekaj, ja muszę Tanasa podtrzymywać.
Tu są takie zakręty.
Nie, po co? Puść mnie lepiej.
Jak cię, ale jak chłopie cię podtrzymałem.
Tam jest most taki właśnie specjalny później. Na końcu tej
Czekaj.
Łapię cię.
drogi.
Złapałem cię, mordo.
To specjalnie są właśnie takie drogi porobione, łatwiejsza i...
Jasny gwincior. Czekaj, cofam, cofam, cofam.
<laughs> Ja pierdolę, poczekaj.
Ja ze środka gram, nie widzę nic, chłopie.
Oho, no to właśnie widać.
O kurwa.
<laughs> A nie, to Bolek.
<laughs>
<laughs> Co za ciul.
Tak, o kurwa. Pomóż zadać.
Podczep się.
Jak napiera na skałę. Może ja go wezmę, co? Weź go tym <laughs> dźwigiem go podnieść.
No, to byś mógł tym holownikiem, kurde.
Ale nie wiem, czy nie cofnę się tutaj pod górę.
Czekaj.
Musiałbym go teraz tym.
O.
A teraz dasz radę? Cokolwiek?
Mordo, wciąga mnie, puść mnie.
Złapać?
Ja...
Ja pierdzielę, masakra, bo mnie zawiesiło na twoim tyłku i koniec. I się, zamiast ciągarka do ciebie, to się podpija pod drzewo.
O!
O.
O!
Ciągnę coś chyba.
No.
<laughs> Ciągnę. Jak klina leczy opadnięta chyba. Do tyłu go nie możesz?
Mu V, tylko mordo tylko wciąganie włącz.
No. Musisz fałkę wyłączyć i wtedy wciąganie wyłączyć sobie.
No bo ty nie ciągniesz mnie, tylko podpiąłeś się mnie.
Aha.
O! Dobrze, no coś było słychać.
Uuu.
O nie? Dobra, lepiej może nie.
Czekaj, jadę dalej.
No, się...
Nie, nie próbuj.
No i ciul. No nie, to samo już pociągnę.
O Boże, jak tu jest most! Jak się nie zarwie, to modlitwa, nie?
Ja pierdolę, we dwóch się wyjebaliśmy.
Samo.
Adam też?
Tak.
No ale Adam nic nie mógł zrobić, już też go tak wyrzuciło.
No. Jak klikłem tylko raz wyciągarkę, to mnie tak buiło, że koniec.
A ty nie możesz żurawiem się podnieść?
Nie, bokiem leży.
Bokiem, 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 bokiem.
Boże, ja przez most jakiś jadę, nie pytajcie, nie?
O, już nawet.
Widzę właśnie.
Gazu!
Aha, jakie ty masz zakręty przed sobą.
Nie zarwał się na szczęście.
O cię wdupala.
Ja gdzieś dojechałem już, co to jest?
A można się resetnąć?
Na garaż chyba tylko. A Adam nie wiem, czy będzie mógł. Czyli coś tu jest, co to jest? O, port to chyba nie jest, nie. A dobra, ja tu mam jeszcze drogę, tak więc git. Już jestem blisko. Na razie panowie, trzymajcie się.
Nie, nie mogę użyć żurawia, bo mam zgaszony silnik, więc nara.
Łe. O kurczaki.
Jedynie nie wiem jak teraz.
Nie bolę, bo musiał czymś przyjechać jeszcze. Ale to już nie wiem, czy się opłaca.
Jedziemy z kurwami.
Nie wiem, czy się opłaca, ja serio.
<laughs> Jop. Ty, ale dobra.
Nie będzie zadania zaliczone niestety. Ale to się zrobi.
Wiemy już, że kurde trzeba działać.
Ale tu jest ogień. A tu jest przepaść chyba na dole ogólnie. Lepiej, żebym nie spadł. Chociaż wiemy, że teraz trzeba te belki przywieźć na most, żeby ją zrobić, nie?
Jo.
Ale i tak fajną drogę.
No.
Tak to byśmy mieli szybko skończone, tak to coś się dzieje. O ja pier... Co tu jest? Może się nie przewrócę, panowie, jak coś.
Ja ale kurde, naprawdę do tej gry trzeba teraz tak... Nie wiem, w tamtej się tak nie wywalałeś, bo ten teren był też inny.
Jo.
Tutaj wydaje mi się, że jest taki cięższy troszeczkę teren.
Dobra, przeczyłem.
Jest mniej takiego może błota, tego wszystkiego, ale są takie te dróżki, to wszystko.
Tu jest śnieg, nie?
No śnieg fajnie to wygląda.
Dobra, wsteczny. I ogień do przodu. Chyba port widzę już. Jo, coś tu jest. Jo. Ja już zaraz dojadę. A więc bajunia. Ale teraz człowieku piątkę zapiąłem na polnej.
Nie, myślę, że chyba będziemy ten, jeżeli w miarę się uda, a udało nam się, to jest najważniejsze, to ja nie mam lagów ogólnie, więc Tanas będzie mógł stawiać.
Jo. I akurat fajnie mi się gra, nie powiem, że nie.
Tak, bo Tanas grał sobie save'a, na którym możemy właśnie z takich rzeczy korzystać. Jeżeli Tanas tak dobrze to w miarę ogarnia, a my będziemy też jeździć i nie ukrywam, padem spoko było, no to można działać.
Dobra. Chyba tutaj muszę dostarczyć. Zarządzaj ładunkiem. A to ładuj, człowieku, jakieś rury. To nie, to chyba gdzieś w inne miejsce muszę to dostarczyć.
Ja w szoku.
Czy dźwigi może? Mówię, można rury wywozić z tego, z portu.
Rura znasz czy nie?
Nie żelazno.
O, tak się.
Sklep z naczepami, okej.
Jak się gra, to Adaś sam gdzieś pojechałeś? Ej, ja...
Hamerka tak zniszczyłem, ale przewróciłem go.
Tak.
Boże, ale to jest jaka to jest realność.
Ja się...
Uderzyłem go w bok, to zgniotło go.
Ale gdzie ja mam to odstawić, ty?
No najgorsze jest to, że tylko ty brałeś tam misję. Mordo, jedź w prawo teraz. Jedź, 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 jedź.
Ale ty masz aktywną misję na górze tam?
Dałem naprawę mostu aktualnie.
I tu...
A, no to nie masz misji włączonej.
No właśnie, no to nie masz wzięte, dlatego też ja mówiłem...
Nie no mam, przecież brałem.
No ale u mnie aktywna jest naprawa mostu.
Teraz samochód mi zabrałeś, to nie dojadę tam.
O Jezu, jak hamerem chodzi bokiem się.
Ej, ale ogólnie ty byś mógł to teraz...
Adam, wiedź na lewo, wiedź na lewo. Do tego i weź te pojemniki na rzecz, sprawdź. Bo tu widzę, że coś najbliżej.
A gdzie tutaj w lewo mam zjechać
Gdzie on jest?
Tak, masz, tak.
tu? Do tego Wolf Gripa?
Tak. I po prawej masz to do zadania, do zabrania. Pojemniki na rzece właśnie. Ach, jedzie jebany. Na prawo teraz.
I teraz prawo, no i tu o, tu, dobra.
O, to tutaj, no.
Pokaż zadanie i nie mogę nic zrobić.
A widzisz, bo jest aktywne.
Czekaj.
A, poczekaj.
Możesz Tanas przerwać naprawa mostu?
O, czekaj, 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 czekaj. Pojemniki na rzeczy. Zrestartuj, śledzenie start.
To zrestartuj to nie, ale...
A dobra, ej, mamy dwa.
No, dwa mamy.
Jest, teraz!
Śledzenie stop.
Pojemniki w rzece. Kontener towarowy 02. Dostarcz do portu.
Fajne, że ja nie mam tego.
Teraz Tanas by musiał sobie to wziąć, poczekaj.
Ej, poczekaj, przerzucisz się do tego.
Tak.
Ja wyjdę z Hammera i ty wejdziesz do niego,
Śledzenie start.
Jo.
dobra?
No.
Ja tylko muszę się jakoś przedostać tam.
Ej, ja już to zmieniłem. Po prawej stronie jak wejdziecie, nie? Na M.
A czekaj, tutaj jest coś.
Ty, słuchajcie, po prawej stronie jak wejdziecie, to macie na górze takie zakładki, jakby taka tacka z wykrzyknikiem do krojenia i obok jest taka kartka z
Jest, chyba mam.
Nie wiem.
Dobra, mam.
trzema tym paskami, to tam se musicie
Mam.
A już ci się udało do nas?
naprawa mostu.
Tak, rozładuj, mam. Dobra, jest jeden.
1 na 2, no też mój.
Jo, jest. Dobra.
27 minut wyszło, to jest bardzo fajnie. To więc jak się podobało, zostawcie łapencję w górę, wpadajcie na kolejne odcineczki do chłopaków i co? Następna odcineczka, na razie trzymajcie się, cześć!
Cześć!
Niara.